Prezydent Andrzej Duda jest pierwszym prezydentem, który dzisiaj jest witany przez prezydenta Joachima Gaucka tutaj w ratuszu w Erfurcie.
Szanowni Państwo prezydentowie, ekscelencje, przede wszystkim chciałem bardzo podziękować panu prezydentowi doktorowi Gauckowi za zorganizowanie tego spotkania. Biorę udział po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że jest to formuła niezwykle interesująca, biorąc pod uwagę także rolę, jaką, wierzę w to głęboko, wszyscy jako właśnie prezydenci, jako głowy państw mamy odegrać i w tej naszej przestrzeni wewnątrzpaństwowej, także i w przestrzeni europejskiej. Cieszę się, że w tych dyskusjach, które prowadziliśmy wczoraj o spójności europejskiej, dzisiaj o edukacji i integracji, patrzymy w sposób długofalowy, bo wydaje mi się, że to jest właśnie ten horyzont, w którym powinny patrzeć głowy państwa, więc nie tylko kwestia rozstrzygnięcia czy załatwienia problemu bieżącego, ale także i problem tego, w jaki sposób nie dopuścić do tego, by tego typu problemy powstały w przyszłości. Wczoraj mówiąc o spójności, mówiąc także o problemie imigracji, który w tej chwili tak bardzo mocno dotyka Europę. Bardzo ważne jest to, że mówiliśmy o tych wartościach, które dla Europy są najważniejsze. To solidarność europejska, wolność, jedność, przestrzeganie prawa, bo to są te elementy, które warunkują sprawne i dobre działanie wspólnoty. I tutaj, jeżeli mówimy o problemie imigracji, to musimy mówić także o dobrze funkcjonującym i konsekwentnie realizowanym prawie azylowym. To także zapobieganie, to także włączenie się Unii Europejskiej w to, aby przeciwdziałać zjawisku emigracji poza Unią Europejską, to znaczy tam, skąd pochodzą ci, którzy dzisiaj do Unii Europejskiej przybywają, czy to jako uchodźcy, czy to jako także i emigranci ekonomiczni. I to były rzeczywiście problemy, o których dyskutowaliśmy ostatnio. Te dyskusje były niezwykle ciekawe. Można mówić o tym, że w tym zakresie właśnie tego horyzontu dalekosiężnego jest wśród nas zdecydowana zgodność co do tego, że musimy także my jako prezydenci mówić o konieczności skuteczności działań. Dla mnie to ważne, ponieważ wielokrotnie tą kwestię podkreślałem, mimo że czas mojego urzędowania jest jak do tej pory tak niedługi. Mam nadzieję, że zostanie wypracowany kompromis na spotkaniach, które odbędą się w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że Unia dojdzie tutaj do porozumienia i że będzie się to opierało właśnie na zasadach solidarności. A solidarność to partnerstwo, Czyli zrozumienie dla uzasadnionych wzajemnych interesów, ale to także równe traktowanie, bez narzucania siłowo zdania przez silniejszych tym słabszym czy tym mniejszym. Myślę, że to jest niezwykle ważny element naszej europejskiej solidarności, która, mam nadzieję, chciałbym powiedzieć, że jestem przekonany, że będzie trwała i że będziemy ją rozwijali. Panie prezydencie, państwo prezydenci, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia na następnym spotkaniu.